Dzień dobry, dzień dobry. Witajcie na kolejnej wojnie. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką meralię. Zapraszam do gry. Tym razem mamy lepszy atak. Różne różniste... 5919, srogo. 5500, 5500, 5600, 5900, 5900, blisko 6000. No grube składy, nie ma co. 6126. Od tego jegomościa zaczniemy. Spróbujemy go wyłączyć. Co by tu jeszcze wejść? Czym by tu jeszcze wejść? Właściwie nie co by, tylko czym by. Spróbujemy zrobić może tak i snajper jakiś żółty, bo tu ogólnym atakiem nie ma co, tu trzeba po prostu wykończyć i tyle. Tym nieprzełamany, ale trudno. Czyli mam nadzieję, że obniżenie i snajper wykończy tego typa. I może dajmy sobie zielony. Jeszcze zobaczmy, co tu mamy po bokach. Ciężko będzie, ale dobra. Dajmy zielony i niech to będzie zielony który? Który zielony, który? Co tu w ogóle za dziwy jakieś? A, ten na tytanie jest, dlatego on tu się wybił do góry. Może ten zielony, a właściwie może tak. Bo to też nam trochę pozwoli przygrzać. Niech i tak pójdzie. No, zobaczymy. Leją nas na razie przeokrutnie, bo naprawdę mają dużo postaci powyżej 6000. U nas to się raczej nie zdarza. No dobra, ale dajmy na razie tak. Dajmy sobie tak. Dajmy sobie tak. Miejmy nadzieję, że tu wskoczy żółty. Wskoczył. On wskoczył i to jest dobra wiadomość. I dajmy sobie tak. I teraz, no właśnie, co my chcemy teraz? <laughs> Dobra, na razie spróbujmy zrobić tak. I może tak, i może miejmy nadzieję, no właśnie, nadzieja matką rozczochranych, że te klocki położą tego gnoja. Udało się. I wywalmy tego, bo on też mocno wali. To nawet bardzo. Jestem rozczarowany i to mocno. Bo jednak liczyłem, że się uda. Ale czekajcie, jeszcze jest szansa.
Jeszcze jest szansa. Uwaga. Nie, nie weszło, nie poszło. Co za... Nie wiem, ile temu gamoniowi zostało. Tu pokazuje, że 111. On mnie tymi klockami teraz tutaj siepnie. Na szczęście zrobił pudła. Wszystko dzięki naszej super, duper pannie. No ale to nic to nie dało, bo... No właśnie. Bo panna teraz prawie 100% jegomościowi uleczyła. Tak to bywa, pies utonie, łańcuch pływa. Dawno tego nie mówiłem. Już mi wyczochrali snajperka. Ja mogę tylko tak, więc już nie dobijemy nic tu snajperem moim. Na szczęście mogę zrobić jeszcze... No właśnie. Świetnie, po prostu bosko. Drugi snajper nie istnieje i właściwie zostaliśmy tym sposobem pozbawieni jakiegokolwiek ataku. <laughs> Zobaczcie, do pewnego momentu wyglądało to zajefajnie, a skończyło się jak zawsze, czyli wystarczyło, że oni odpalili i to już mi pozamiatało kompletnie, chociaż nie uważam, żebym tu zły skład wziął. Nie uważam, żebym tu cokolwiek źle zrobił, no ale nie dało rady tego zrobić lepiej. Przy takich postaciach jeszcze tak obstalowanych mocno przełamaniami, niestety tak to bywa. Spróbujmy sobie zaatakować tego. Jest bardzo podobny do poprzedniego. Nie wiem, czy nie gorszy. Weźmy sobie tak. Weźmy sobie tak. I weźmy sobie... Co sobie weźmy jeszcze? Zielony, tu niebieski. Co robi ten niebieski? Zadaje obrażenia celowi. To może zrobimy inaczej. To może zrobimy tak. I może zrobimy... No właśnie, nie tak, tylko zrobimy sobie... Co sobie zrobimy? No właśnie, niebieskiego sobie weźmiemy. Bo czemuż by nie? Gdzie jesteś, niebieski lekarzu? Tutaj. Żółty, czerwony i niebieski. Jest unik, jest odbicie od niebieskiego. Jest ściąganie statusów z siebie. Jest masa różnych dziwnych wynalazków. Ale pytanie. <laughs> Właśnie, czy będą klocki? Są klocki, tylko zielone i fioletowe, czyli dwa kolory, których kompletnie, ale to kompletnie nie potrzebuję. Psia jucha, no. Czemu poprzednim tak nie było zielonego i fioletowego, ja się pytam. Masakra. Już jest grubo ponad stan. Cały czas fioletowy, cały czas zielony leci, pięknie ładuje tego wariata cholernego. I już pozamiatane tutaj, właśnie, wiedział gdzie trafić, oczywiście w jedynego lekarzynę.
Brak mi słów. <coughs> Próbuję tu zielony. Przepraszam, próbowałem zielonym, licząc, że właśnie podejdzie mi czerwony. On nie podszedł. A ten już, zobaczcie, trzeci raz zdąży odpalić, zanim ja w ogóle naładowałem cokolwiek. Chryste, panie. Ci już są ponad stan 100% wszyscy. No tak. Żegnamy reklamy. Jebut. Masakra. Masakre ble. <laughs> Nawet nie połechtałem misia. Dobra, spróbujemy go dobić, no bo co mamy zrobić? Spróbujemy go dobić jeszcze raz. Tym razem może pójdziemy, chociaż nie, tym nie ma, bo on blokuje. Chociaż nie wiem, czy mam coś z żółtego. Co mogę użyć? Mam 3 żółte. No, coś mnie męczy. Może zielony lekarz? Albo czer. Albo czer. Albo czer, albo czer, albo czerwony, albo czer. I chyba pójdziemy tak czerwony. No dobra, mam nadzieję, że się nie uduszę. <clears throat> Bez lekarza? Mamy lekarza. Co ja tam chromolę. Mam lekarza i nie zawaham się go użyć. Rzadko po sobie dobijam, jak wiadomo, ale czasami trzeba. Niech te 3 wystarczą. Oczywiście nie wystarczyły. Ale aha, on jeszcze ma jakieś tam leczonko. Uff. Lepiej. Lepiej nie mówić. Ale co my chcemy dalej? Chcemy wejść tutaj, żeby nie za bardzo cokolwiek odpalić. Chcemy wejść tutaj. Już się baba odpali tutaj po lewej. No może nie. Dobra. Pach, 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 pach. Wzmocnienie. Ściągnięcie statusu. No i czy ten coś jeszcze? Chyba nic on tutaj nie wymyśli. On już odpala. No to jedziemy dalej. Jest. Udało nam się go zwinąć, zanim on odpalił.
Próbujemy dalej. O, jest czerwony, to miło. Niestety teraz ta bździągwa coś tam spróbuje też pozabierać nam wszystkim dużo życia nadprogramowego i zwykłego. Zrobimy tak i zrobimy tak. Pięknie. A ty, Mendo, się sama zabij. Nie, właściwie ja cię zabiłem. To tym razem się udało. Trochę lepiej klocki poleciały, trochę inaczej skład dobrany. Udało się, tak bym powiedział. Ty jesteś w kostiumie, to ciebie nie chcę. <laughs> Ale co ja bym tu mógł jeszcze wziąć? 5300. Jeszcze 3 ataki. 5400. 5500. Co my tu możemy? Raz, dwa, trzy, cztery i tak. Nie mamy tu za bardzo statusów, więc może nawet sobie to pocałować. Spróbujmy. I zobaczmy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj mocno fioletowy widzę. Dużo daje. Może to i dobrze, może to i niedobrze. Tu podciągniemy sobie czerwonego od razu. Ciach, pięknie. Tu będą znikały statusy, ale kij im w ucho. My tu sobie zrobimy tak. Raz. Nie wiem, czy nie za wcześnie. Nie mogę teraz zaatakować, bo on się musi zarazić. Cholernik jeden, niedobrze. No, znowu w to samo miejsce trafił. Świetnie. Tamten i tak się nie zarazi. To spróbujemy tu, może rozbijemy żółtego. Rozbiliśmy, pięknie. A, dobrze, udało się wyrwać. Tam niech się zaraża. Niebieski.
Dobra, to my sobie pójdziemy tak. Zaraz zielonka nam odpali, ale niech sobie odpala chyba. Jest mocna, ale nie aż tak. Ile jeszcze będziesz ty trwała? Już nie będziesz trwała, no to muszę ciebie siepnąć, czy chciał, czy nie chciał. Tak i tak. I miejmy nadzieję, że ten czerwony właśnie cię zgasi. Wygląda na to, że będzie całkiem dobrze. Pozbędziemy się zielonego, bo to jest dla nas priorytet, żeby tego zielonego nie było za dużo. Jak my to chcemy? Tak, tak chcemy. Otóż to, tam ładnie fioletowy jeszcze się wbije. No i wydaje mi się, iż mamy pozamiatane. I jak powiedział, tak uczynił. Kolejna walka zwycięska, a przeciwnicy dalej mocni i dalej mocno stoją. 6, jeszcze jeden, 6000, nie, na tego się już nie rzucę, bo nie mam czym. Co ten robi? 410 celowi pobliskim wrogom na średnim manie. <laughs> Wszyscy statusu zresetowany. I jeszcze 1268 obrażeń od oparzeń przez 4 tury. Wow. <laughs> I co? Rzucający pochłania 50% obrażeń w postaci punktów życia. To on się ładnie będzie leczył. Świetny tank, huragan. Przeoczyłem go, szkoda. Mogłem go wcześniej zaatakować, ale teraz to już trudno. 5574. Zobaczmy, czy ja na tą pannę kogoś znajdę. A jakbym dał tak, tak. Tak. Tak i tak. I tak. I co jeszcze? I co jeszcze właśnie? Może jeszcze jakiś kolorek tutaj byśmy wrzucili. Coś innego, coś miłego. Jakieś oślepionko? Tak? Nie wiadomo co. Kurczę. Czemu nie? Spróbujmy tak dla zabawy śmiechu, bo wygrać tej wojny tak chyba nie wygramy. O, podgoniliśmy wynikiem, szoko. Jak ostatnio sprawdzałem, to było 1000 punktów różnicy na korzyść naszego przeciwnika. Teraz to się trochę zmieniło.
Zaraz Menda odpali. A może nie odpali? <laughs> Cuda, drodzy Państwo, tu się jakieś dzieją. Tu mamy tego wariata. Tych tu oślepimy. Tu pójdziemy tak. Pięknie, że się zielony pokazał. Raz, dwa, trzy, cztery. Mamy 6 klocków akurat, co jest idealne, żeby siepnąć dwóch gałganów, gamoni, czy kogokolwiek tam. Pięknie, prawa strona wyjechała. Zielonego po prostu w opór. Tutaj chłopaki pudłują. My tu dalej zielony. Zresztą aż jak idą te klocki, to aż to wszystko za proste jest. Co mam powiedzieć? Tu był dobry wybór z zielonym. Ich poszło tych zielonych klocków cała masa. Zobaczcie, oni nawet żaden, tak jak ja najczęściej nie odpalam ani razu, tak tym razem nie odpalili oni. A jakby odpalili, no to mogłoby być nieciekawie, bo ta świnia by narobiła potwornie mocne minony, które gdzieś tam mają między 500 a 700, w zależności jak oni tam idą. No dobra, i mamy ostatni skład najsłabszy, ale 4800 to nie jest coś, co będziemy atakowali. 5400 może. Tego już pominęliśmy. 5479 i uniki. Ten podobny do mojego składu, który kiedyś tam sobie gdzieś robiłem, przynajmniej środek. No tu nie chcę za bardzo świrować, bo nie mam nikogo, kto by mi zabierał. Myślę teraz głośno, nie mam nikogo, kto by mi niwelował, więc nie mogę iść w unik. Tu też nie mogę iść w unik, tu nie mogę iść w kontrę. Właściwie to mogę iść tylko tutaj, no na 5400. Niestety nie jest to za bardzo dobre rozwiązanie, no ale co zrobić? Słuchajcie, raz i dwa. Mamy tak. Na razie sobie wrzucam tak tylko, żeby... Jakich mamy lekarzy? Zielonego i fioletowego. Zielonego i fioletowego. I to wszystko. To też niedobrze. Zielony i fioletowy. No dodajmy tak fioletowego. I zobaczmy, co my tu jeszcze możemy złożyć sobie. Co możemy złożyć z żółtych? Nie za bardzo cokolwiek. Te ataki ich są takie kurde kiepskie. 17 minut, wojna turbo szybka. Już jestem zaskoczony. Lepsze bym czwórki tu znalazł niż cokolwiek innego. Niebieska. W niebieskich coś tam jest. Jeszcze raz, co ma przeciwnik? Lekarzynę. I drugą turbolekarzynę. Tu będzie ich ciężko ubić, skurczybyków. Tu będzie grubo. Bardzo grubo.
Bardzo grubo będzie. I ciężko przede wszystkim, bo tu trzeba wybijać pojedynczo albo ich zmieść z powierzchni ziemi. Ja tu nie za bardzo mam ich czymś zmieść z powierzchni ziemi. Może tak. Dwie pasywne postacie mocno. Kurde, chyba się zdecyduję jednak na taki atak. Nie, no muszę iść w bank, tu nie ma innej opcji. Albo pójdzie, albo nie. Albo będzie zielony, albo nie będzie, no. Innego wyjścia nie ma. Mamy dwie opcje. Albo będzie zielony, albo zielonego nie będzie. Uuu, po prostu zielonego jest tutaj w opór, bym powiedział. Masakra. <laughs> Ale padaka. No po prostu God damn it, chciałoby się rzec. Wszystkie inne kolory pięknie, ale akurat ten nie za bardzo podpasił mi tutaj. No jest fiolet, teraz się pokazał troszkę. To jest dobra wiadomość, ale ja się obawiam, <laughs> że to mnie nie uratuje, bo oni tu zaraz zaczną odpalać. Te ciosy też nie są mocne, ale też nie są jakieś bardzo słabe. No właśnie, i już się zaczęło. I teraz mnie wali ten i za chwilę mnie walnie też nasza mysia pysia. No nie, no tego nie ładuj jeszcze, kurde, już bez przesady. I teraz pytanie, co przeżyje ten atak? I to jest kluczowe. Przeżyło? O, Wizel już nie przeżył i to chyba spowoduje, że nie będzie tak dobrze, jakbym chciał, ale teraz tak, jak dam tu, to mi nic nie da, jak dam tu, to mi nic nie da. I tak ona się już naładuje. No właśnie, i dupa blada. Bo już są poblokowane w tej chwili, znaczy poblokowane umiejętności. Nie mogę jej narzucić teraz obniżenia od ataku, bo jeszcze mógłbym to zrobić. I tak cud, że... O Jezus. Atakowanie tą panną w tej chwili nie ma najmniejszego sensu, ale muszę nią zaatakować. No bo ona nie narzuci swojego fajnego super turbo trucia. Czerwony by poszedł, niebieski by poszedł. Właściwie każdy inny kolor oprócz tych dwóch by poszedł, bo fioletowy też był całkiem niezły. Tylko nie było zielonego. Ale no cóż, no niektóre ataki wyszły super. W sensie, że były fartowne, bo faktycznie było super mocno dużo i dobrze, a niektóre były takie, że klocków nie ma. No co zrobić?
Nie można mieć wszystkiego, tak mówią. Hapsu, hapsu, nie ma cinisi, wybiłem tanka. Znowu pewnie poniżej 200 punktów narobiłem. Sprawdzimy to. Najlepsi atakujący. Gdzie my tu jesteśmy? 185 to jest chyba identyczny wynik jak w poprzedniej wojnie. No ale co zrobić? Przeciwnicy są coraz lepsi, podwójne przełamania są coraz lepsze. No i nie ma co, nowe postacie są coraz lepsze i trzeba ładować forsę, jeżeli chce się być w czołówce. My jesteśmy, nie chcę mówić dosyć mocnym sojuszem, bo nie jesteśmy, ale widocznie jesteśmy nie jesteśmy topką, <laughs> zdecydowanie nie jesteśmy. Mamy z dwie osoby, które furę siana ładują w konta, ale to wszystko, no ja ładuję chyba teraz 100, 150 zł miesięcznie, 200. Kupuję ścieżkę właściwie. I to wszystko, co kupuję. I te losowania czy diaksy, które mam, to są właśnie ze ścieżek i za nie losuję, ale jak widzicie, te moje losowania, one nie za bardzo mi sprzyjają. To znaczy dostaję od czasu do czasu postacie, ale jak od lat mówię, to nie są postacie nigdy, praktycznie nigdy, które są game changerami w tej grze. Może kiedyś coś mi się uda w końcu, bo niemożliwe, żeby grać tyle lat i nie trafić jakiejś jednej fajnej turbo postaci. Znaczy inaczej, ja je trafiam, tylko wtedy jak już one są dużo, <laughs> dużo słabsze niż powinny być. Czyli jak już wychodzą nowe, fajne postacie. Tutaj widzę, że siano leci, bo no, takich składów nie robi się za darmo. Kleopatra jest turbo dobrą zawodniczką, przekozakowana, uważam, na maksa. Gdybym miał, to bym grał. Gersat tak samo jest po prostu wariatem. Ludwik, no standardowo to z tego Ludwika mam akurat z wymiany, czy skądś tam, chyba z wymiany wziąłem jakiejś, więc no to nie jest, że go wylosowałem, tylko go sobie wybrałem i cieszę się, że miałem taką możliwość, żeby go sobie wybrać. No dobra, zobaczymy, jak to się skończy. Na razie remis w punktach, ale obawiam się, że no właśnie, nie, no 3 ataki różnicy to jeszcze nie jest tak dużo. 89, 92, tutaj prawie remisik, więc jeszcze wszystko się może zdarzyć, ale ja już tutaj nie pomogę, więc wszystko w rękach mojego sojuszu. No to dopiero była walka do ostatnich sekund. <laughs> 2 punkty naszej przewagi, to nieprawdopodobne. Na farcie 0. O, zdecydowanie na farcie, bo ktoś tutaj nie oddał 3 ataków. Patrzę, czy jest jakiś eks-członek. Jest i to ten, <laughs> który nie oddał 3 ataków. Jeden ze słabszych w grupie. No musieli się wściec przeokrutnie, bo przegrać 2 punktami, mając 3 ataki nieoddane, no to po prostu rozszarpać takiego typa można. Każdy chyba, kto gra dłużej w jakimś sojuszu, to miał taki przypadek i mu się to trafiło i to zawsze jest wkurzające dla pozostałych 28 w tym przypadku osób. Wow. No ale nam się udało wygrać. Pomimo, że góra zdecydowanie czerwona, bo na pierwsze 10 miejsc tylko dwoje naszych. Brawo Abelarda i Mohikanin. Cała reszta, no tutaj, tu bardzo mocno, tu bardzo, bo kolejne 3, 7, 8, 9, 11 miejsc naszych. I potem już różnie, i chyba dół czerwony, no. O, Dark Phoenix chyba poszedł na jakiś dziwny rekord.
Bastille też poniżej stówki. Te dwa tutaj się nie udały dwóm osobom ataczki, a reszta już, jak ja mówię, jak jest powyżej 150, to jest dobrze. I tutaj oczywiście Mistrz Dragon, Dr Agon, 185 punktów, jak jakiś ostatni leszcz. Ale co ciekawe, mają mocne składy, bo od kilku wojen, niezależnie czy wygrywaliśmy, czy przegrywaliśmy, to brano mnie przynajmniej na dwa, jeśli nie trzy lub cztery razy. Na tej wojnie pierwsze dwa ataki ściągnięto mnie na raz. No potem kolejne dwa już na dwa razy, ale dawno tak nie było właśnie, żeby na raz mnie tutaj chapali. Fakt faktem, że ja tutaj nie mam jakichś kluczowych postaci, bo rozwali najczęściej jednego, czasami trzech, a jak walnie skrajnie, to też dwóch. Wyżej raczej nie. No Hathor jest bardzo dobrym lekarzem, oczywiście. Ludwik jest wolny, ale to już, no to nie są topowe postacie. Zastanawiam się, co tu zmienić. Tak naprawdę Himeros tu jest tylko dlatego, że jest bardzo szybka i ma szansę odpalenia i daje też wzmocnienie ataku Rosji, jeżeli odpali. No i Konstans, która mocno nie bije, ale z kolei daje uniki, jeśli odpali, więc tu też jest trochę dla mnie lepiej, bo Hathor nam blokuje nałożenie na mnie umiejętności, a Konstans daje uniki. Ale no nic to ma się jak nijak do składów takich jak tu u niektórych widzieliśmy, no turbo zajebistych postaci. Teraz nie pokażę pewnie, bo nie pamiętam, którzy to byli, ale no nawet chociażby tutaj, no najlepsza Kleopatra, uważam, że to jest lekarz petarda, tak? Błyskotka też bardzo dobrze atakuje i bije. No Hel oczywiście jak odpali, to zablokuje. Ferrus 390 celowi pobliskim wrogom, też mocny atak na trzech. I na średniej manie 300 obrażeń celowi to swoje rakiety, które tam wali. No generalnie, no co mam powiedzieć, wszyscy wiemy, że czasami jak przeciwnik odpali, to już nie ma co grać. Mniejsza o to, ważne, że wygraliśmy, mam nadzieję, że wasze ataki też były udane, niezależnie czy wygraliśmy jednym punktem, czy punktami tysięcznymi, tysiącem punktów, nieważne, wygrana jest wygrana, będzie się liczyła do czego? Będzie się liczyła do skrzyni, a do skrzyni jeszcze, no przynajmniej 3, ale jak znam życie, to pewnie z 5 wojen, albo może nawet 6 będzie potrzebnych. Tym samym w optymistycznym humorze zakończam tę relację, życząc Wam miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć! Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.